Panie prezesie, Jacek do pana.
Wpuścić.
Cześć, Zdzichu, co robisz?
Jest jakaś gala firmowców.
Przedsiębiorców.
No to ci mówię. No i mnie tam z Mariolką zaprosili. I powiedziała, że mam sobie jakiś porządny krawat i gajer kupić. No to kupuję.
A ten co masz zły?
A co ja będę z babą gadał? Chcę, to kupię. Poza tym, zobacz, tu jest taka opcja, że teraz płacę, a zapłacę dopiero za trzydzieści dni.
Odroczone płatności. Wiesz, że dzięki temu mają sprzedaż o dwadzieścia procent wyższą niż inne sklepy?
A dlaczego?
Odroczone płatności, takie jak kup teraz, zapłać później, wspierają konsumpcjonizm, ponieważ wykorzystują psychologiczne mechanizmy, które zachęcają ludzi do wydawania pieniędzy często na rzeczy, które nie są im niezbędne. Kiedy płacimy od razu, odczuwamy tak zwany ból płacenia, a otrzymanie przedmiotu tu i teraz działa jak nagroda dla mózgu, aktywując układ nerwowy, w szczególności dopaminowy.
O czym ty do mnie rozmawiasz?
Robią cię w balona, Zdzichu, a ty łykasz jak pelikan.
Co? A to łapserdaki jedne. Czekajże. Mariolka, nie kupuję żadnego garnituru. Idę w starym.
Jak to w starym, jak ludzie będą na nas patrzeć, jak ja się z tobą pokażę, masz wyglądać jak prezes, co ty sobie wyobrażasz?
Chwilę pogada i przejdzie jej. Dzięki, Jacuś. Ty to jesteś dobry doradca.
Polecam się na przyszłość.